No mów teraz coś.
Co mam kurwa powiedzieć, jak ja nie umiem rozmawiać, kurwa, no powiesz mi w końcu, jak mam to zrobić, czy nie?
No bierzesz tools i tam jest start recording i ci nagrywa.
Ale to kurwa widać wtedy, jak ktoś nagrywa, czy nie. A ja nie chcę tak widzieć, no.
No to wymyśl coś innego.
No nie wiem.
No ale nitro.
Ja nie jestem nitro, kurwa, wiesz, przestań koleś.
Jesteś nitro.
Idę, czekaj. Czekaj, idę po fajkę, kurwa, po Marlboro i chuj. Czekaj chwilę, zaraz, zaraz, zaraz przyjdę, dobra?
Okej.
Dobra, to czekaj na mnie.
Okej.
Ja, ja zaraz przyjdę, no.
Okej.
No, czekaj, zaraz przyjdę, czekaj.
<laughs> Czarek, co to za typ? To jest jak nitro, no nie? Może to jest nitro. <laughs> Długo idzie po tą fajkę. Będzie na YouTube, kurwa.
Dobra, jestem ziomuś.
Siema, siema. Co tam?
Siema, siema. Ty, to powiesz mi, jak mnie do... O, czekaj. Czekaj. Powiesz, jak mi nagrywa te filmiki?
Nie, nie, nie pal, bo nie urośniesz.
To... Nie palę.
<laughs> To sprawdź sobie w Google, poszukaj.
No nie chce mi się, no kurwa mać.
Masz frapsa?
No.
Mózg masz?
Nie.
To się nie poradzimy tak łatwo.
To chuj.
<laughs>
Zrób poradnik na YouTube jak ten, jak mogę nagrywać pracę.
A, ale powiedz, proszę powiedz, łubu dubu i fubu.
Ale co mam powiedzieć? No ja nie będę mówił niby do jebać fobu, no.
Ale przecież to ty tylko kochasz nitro. Jesteś nitro, ja ci mówię.
Ja nie jestem nitro, człowieku.
Słuchaj.
Serio nie jestem nitro, no ja pierdolę, chcesz to ci kurwa podam linka mo na mojego face'a kurwa i przyjmę zaproszenie i cię zwyzywam na Skype'ie.
Dobra, słuchaj. Wiem, że i tak jesteś nitro, ale chuj mi z tym. Jeżeli posiadasz...
Ej, no nie jestem kurwa!
No dobra, ale... Dobra, ale tak możesz trollować ludzi i tak pewno jesteś nitro, więc mnie też trolujesz. A cicho, dobra, masz. Masz, masz frapsa, no nie?
Serio nie mam kurwa mać! No nie jestem nitro, serio ci mówię.
Dobra, ci... Cicho. A chce ci się montować filmik?
No.
No to tak, we frap, frapsie na...
Czekaj! Telefon. Ale bossy to jest staw.
<coughs> No, mów tam, no.
Jak masz Audacity, to nagrywasz swój dźwięk i potem jeszcze Frapsem nagrywasz yy, win, ten, yy, w zakładce record win, yy, znaczy ten, kurwa. W zakładce Frapsa, tam gdzie masz mikrofon, ten, zaznaczysz opcję Movies i tam jest record win siedem, so, so.
No, więc siedem sąd, no, no.
No. I Audacity nagrywa swój dźwięk, a i, i...
No.
O Jezu.
Ale to nie ten, ten Fraps mi nie wykrywa, kurwa, TeamSpeaka, no. Mówię ci.
Musi.
Microphone muted.
O! Tato wszedł do pokoju, o nie.
Microphone
Co
Co to się?
activated.
ty gadasz? Dobra, czekaj. Mm.
Ta, to nie ja nie wiem, który nie, nie, nie mógł wbić twój tato, bo przecież ja nim jestem, sorry.
No właśnie.
Chulajak. Ja jestem Mandzio. To powiesz mi, jak nagrywać to?
A masz tu.
Gdzie? Dobra, patrzę już, czekaj. A to w Google jest, chyba, nie?
Ej. Sfelu.
No.
Idź zwinąć dywan i sobie wsadź go w spodnie, żeby mieć po czym swoją laskę posuwać.
No co? Człowieku! Człowieku, kurwa, bo jak chłop, jak ja bym cię złapał tam, kurwa, w Sylwestra w domu. Człowieku, jakbyś siedział przy komputerze, jakbym, kurwa, poszedł do ciebie z tyłu, to byś dupę miał rozjebaną do dziś, człowieku. Cztery dni by ci się, kurwa, goiła, cześć to? Cztery dni! Cztery. Całe cztery. No.
Łubu dobywać fubu.
Nie.
No ale weź. Powiedz, łubu dubu jebać fubu, a jak są masz? Dawaj, no. Jedziesz z tym koksem.
No, no ale po co, kurwa?
No ale pomogłem ci.
Nie chce mi się trochę, bo mnie gardło boli. Już od tego pierdolenia.
Tych pindoli.
No od twojego, kochany. Czekaj, bo muszę się zalogować.
No zrobię.
Tak w ogóle jakbym był nitro, kurwa, to by pokazywało ci się, że ja jestem, kurwa, z Hiszpanii, ja jestem z Polski. Ja jestem polski nitrozyniak, a tamten to, kurwa, wiesz, taki chujowy z Hiszpanii. Ile masz subskrypcji?
Co? dwadzieścia jeden.
To chuj, nie będę sławny. Moje życie legło w gruzach.
To już wiadomo było od dawnego czasu. Dobra, ja spierdalam, trzymaj się. Łubu dubu jebać fubu.
No, siemano tam, siemano, trzymaj się.
Łubu dubu jebać fubu.
No też.